Jeśli już mamy dostęp do takiej fajnej przestrzeni, to możemy pomówić troszeczkę o ergonomii roweru. Zainstalowałem tutaj nowe siodło. Pomyślałem, że wybiorę się na zakupy do Carrefoura i znalazłem takie cudo ze sprężynami za jakieś sześćdziesiąt złotych. I myślę sobie, siodełko w rowerze, no w sumie tamto ze starego składaka było strasznie twarde, nieprzyjemne i pianka schodziła, to zresztą było widać. A tutaj no jest taki komfort, że człowiek usiądzie i jakoś tak pod tyłkiem ma te sprężyny. Jest jeszcze jedna funkcja tego siodła, o której nie wiedziałem. Mowa dokładnie o tym mocowaniu w tym miejscu, w moim poprzednim siodle. Ono się znajdowało gdzieś na tej wysokości, przez co samo siodełko było o wiele, wiele niżej. I to sprawiało, że tutaj ciężko się na nim jechało. A tu jest jakaś sensowna amortyzacja, fajnie wybiera nierówności. No można się, można się zrelaksować jadąc tym rowerem. Już nie wspominam o fajnym akcencie, jakim jest tutaj ten odblaskowy pasek. No zawsze dodatkowy odblask fajny. Niby mam to w lampce z tyłu, ale dwa punkty zawsze lepsze niż jeden. I to tak naprawdę zmieniło bardzo dużo, bo dzięki temu rozwiązaniu mogę jeździć z prawie że wyprostowanymi nogami, gdy wykonuję ruchy nogami. I to sprawia, że dużo mniej się męczę na tej maszynie. Fajnie jest mieć wyżej siodło. Jaki piękny składak cargo. Tak lekko całość może mieć z trzydzieści kilo. Boże, jakie to jest ciężkie. Mmm, pociągi.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociągi. Pierwotnie nawet miałem pomysł, żeby spróbować tym rowerem przejechać do tego nowego miejsca, do którego się wybieramy, ale chyba bym nie podołał. <laughs> Z takimi tobołkami to już w ogóle muszę wymyślić jakiś system z przednim bagażnikiem, żeby takie torby mocować na kierownicy i stawiać tutaj. Ale jeszcze nie mam na to żadnego pomysłu. Może coś mnie nawiedzi. Spawarka na przykład. W ogóle w końcu mam okazję pochodzić trochę po dworcu w mieście, w którym się urodziłem i nie wiedziałem, że pod mostem dworcowym są takie śmieszne ryje. Takie o, ozdobne. Jest to zdecydowanie jakieś. Dalej mówimy tu po prostu o najbardziej obsranej części dworca, no bo jesteśmy pod mostem dworcowym. Ale jednak, że komuś się chciało, fajne to.
Pociąg osobowy P K P jeden do stacji Gniezno przez stację
W ogóle tak przechadzając się po peronie, mam tutaj jeszcze dodatkową ciekawostkę. Wiecie, że Atania to od tyłu Renata, prawda? He? Zawsze mnie fascynowało, jak, jak dużo różnych pociągów i lokomotyw jest na dworcu w Poznaniu. To zabrzmi idiotycznie, wiem, ale no tutaj są trzy lokomotywy E U zero siedem, E P zero siedem, przepraszam. Zostawione jeden za drugim, a za nimi coś jeszcze jest. Tam sobie stoi na bocznicy kompletnie schowany pociąg regionalny.
Międzyzdroje stoi na torze przy peronie dziewiątym.
Tutaj też się jeden kitra.
Planowy odjazd pociągu o godzinie szesnastej czterdzieści trzy.
No jest. O, szynobus jedzie tam daleko. O. Jest tego tutaj bardzo dużo. Muszę częściej przychodzić na dworce, patrzeć na pociągi. Do odnotowania na przyszły rok. Więcej pociągów w życiu.
Zbliżać się do krawędzi peronu.
Opóźnienie pociągu jedenaście minut.